Dzień dobry, witajcie w piątkowy poranek. Zapraszam Was do ostatniego w tym tygodniu, już sto trzydziestym ósmym dnia naszej gimnastyki. Ćwiczymy pięć rytuałów tybetańskich, które sprawiają, że budzi się w nas energia, że przepływa w sposób niezakłócony, że wszystkie wiry energetyczne w naszym ciele mogą się ze sobą komunikować bez przeszkód, bez zatorów i dzięki temu nasze ciało może być zdrowe, piękne, młode i sprawne przez długie, długie lata. Zapraszam Was do tego, żebyście podjęli to wyzwanie lub razem ze mną je kontynuowali, właśnie po to, żeby dać swojemu ciału siłę, moc, żeby mogło wieść nas przez życie w jak najlepszej kondycji, a dzięki temu będziemy mogli być szczęśliwi i przede wszystkim będziemy mieli moc energii na to, żeby wykonywać wszystkie zadania, które sobie stawiamy. I dlatego też skupcie się na sobie, wykonujcie każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, po to, żeby można było ocenić, czy danego dnia jesteście w stanie wykonać je w maksymalnym zakresie, czy może, zwłaszcza na początku, jeżeli dopiero zaczynacie, tylko i wyłącznie w kilka powtórzeń, a po jakimś czasie dojść do pełnej ilości dwudziestu jeden, którą ja wykonuję. Łapiemy myśli, żeby nie uciekały gdzieś daleko, żeby właśnie tutaj najważniejsze było nasze ciało, żebyśmy mogli się z nim kontaktować i słyszeć, jak wysyła do nas sygnały. Bo to jest niezwykle ważne, żeby odczytywać sygnały naszego ciała i wiedzieć wcześniej, kiedy dzieje się coś z nami, a nie dopiero wtedy, kiedy jest już późno na to, żeby zareagować. W trakcie gimnastyki pijemy wodę. Przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę i oczyszczamy głowę ze wszystkich myśli negatywnych. W trakcie gimnastyki dzisiaj będziemy powtarzać sobie bardzo ważne zdanie, które może towarzyszyć Wam dzisiaj przez cały dzień, a jest to: otwieram się na moje piękno. Otwieram się na moje piękno i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana i połóż sobie dłoń na brzuchu. Wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze tu, gdzie znajdują się dłonie. W tym momencie brzuch napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i rozluźniając mięśnie wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu.
I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko. Przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do podłogi, palce stóp zadarte mocno w górę, tak żeby pięty uniosły się nad matę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. Jeżeli jest to zbyt trudne, zwłaszcza na początku, możesz je lekko ugiąć. A z wydechem ołóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Otwieram się na moje piękno. Wydech. Jedenaście. Wydech.
Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Rozluźnij, przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk, popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij się w górę. Połóż sobie dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki, pilnując też bioder, żeby nie uciekały nam do przodu i odchyl się do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Otwieram się na moje piękno. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście.
Wydech. dziewiętnaście. Wydech. dwadzieścia. Wydech. dwadzieścia jeden. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną, w drugą stronę. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz. Głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Otwieram się na moje piękno. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, rozluźniając nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę.
I połóż się na brzuchu do rytuału piątego. Nogi rozstaw na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki, unieść do góry głowę, podnieść ciało w górę. A na wdech mocno wypchnij pośladki w górę, naprężając nogi i grzbiet. Trudniejsza wersja. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś do góry głowę, podnieś całe ciało. Na wdech przenieś pośladki, kierując łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy.
Wydech.
Cztery.
Wydech.
Pięć.
Wydech.
Sześć.
Wydech.
Siedem.
Wydech.
Osiem.
Wydech.
Dziewięć.
Wydech.
Dziesięć.
Wydech.
Jedenaście.
Wydech.
Dwanaście.
Wydech.
Trzynaście.
Wydech.
Czternaście. Otwieram się na moje piękno.
Wydech.
Piętnaście.
Wydech.
Szesnaście.
Wydech.
Siedemnaście.
Wydech.
Osiemnaście.
Wydech.
Dziewiętnaście.
Wydech.
Dwadzieścia.
Wydech.
Dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, ręka oparta na łokciu. Rozluźnij ramiona, przełóż drugą nogę do przodu, przyciskając dłonią do uda. Noga wyprostowana ma mocno zadartą stopę i tą nogą będziemy pracować, unosząc ją do góry i na dół. Prosta w kolanie. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Rozluźnij i zmiana strony. Luźno ramiona, wyprostuj nogę, palce zadarte, przyciśnij drugą do uda i zaczynamy. Wdech i wydech. I rozluźnij. Podnieś się, łyk wody i przejdź na brzuch do pozycji deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz.
I startujemy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową przed siebie. Wyprostuj plecy, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Zaciśnij pośladki, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa jest z przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj, uśmiechaj się i cały czas mocno zaciskaj pośladki. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie i pozwól ciału się zrelaksować. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. Skup się na oddechu i na tym, jak przepływa on przez całe Twoje ciało. Pozwól, żeby rozluźniły się poszczególne partie Twojego ciała, zaczynając od stóp. Świadomie uwalniaj napięcie. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, Kark, głowę. Rozluźnij mięśnie twarzy. Puść napięcie z czoła. Opuść swobodnie szczękę i rozluźnij policzki. I oddychaj. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I jeszcze przez chwilę poćwiczymy mięśnie twarzy. Znajdź sobie wygodne miejsce takie, żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół, broda uniesiona wysoko do góry i poćwiczymy dzisiaj mięśnie okrężne wokół ust. Będziemy się uśmiechać i wykonujemy ten szeroki uśmiech w taki sposób, że zawijamy dolną wargę za dolne zęby, górna warga odsłania nam maksymalnie górne zęby i staramy się uśmiechać jak najszerzej, jednocześnie unosząc policzki jak najwyżej do góry. A jeżeli czujecie, że ten uśmiech sprawia, że marszczą Wam się kurze łapki, to przykładamy sobie do nich palce i trzymamy wyprostowane, żeby nam się tu nie marszczyła skóra. Cały czas oddychamy, ramiona trzymamy w dole i zaczynamy. Unosimy policzki dziesięć razy.
Rozluźnij. Weź głęboki wdech, wydech. Druga seria. I rozluźnij. Ostatni raz. Rozluźnij, popij wodę. I na tym kończymy dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że zostawiacie łapki w górę, komentarze. Jest mi bardzo miło, że możemy razem ćwiczyć i że nasze grono cały czas się powiększa. Zapraszajcie do tego jak najwięcej osób, dzielcie się tą pozytywną energią, żebyśmy mogli stanowić grupę, która wspiera się nawzajem i motywuje do tego, żeby każdego dnia mieć siłę, żeby zebrać się i poćwiczyć. Życzę Wam pięknego, pełnego energii tygodnia.